No cześć, witam wszystkich. W tym poradniku obiecałem Wam pokazać coś, co jest bardzo przydatne dla graczy. Czyli to, jak nasz system jest klasyfikowany, jeżeli chodzi o gry. Jak widzieliście, mój system był klasyfikowany na piątkę, także najprościej, żeby to odszukać. Wchodzimy sobie tutaj w zakładkę gry. Dobra, ja sobie powiększę to okno. Jak widzicie, tutaj macie zainstalowane gry. Wymagane 5, mój system ma 5, zalecana 5,5, czyli to już widzicie, mój system jest troszeczkę słaby, nawet na tak starą grę. Aj. Tu pokażę? Nie. To mi nie jest potrzebne. Dwójka ma swoją. A zobaczcie. Dwójka już jakie ma dużo niższe wymagania w porównaniu do jedynki. Wymagane 2, zalecana 4,5. No to nieźle. A Black Flag nie pokazało. Diablo 2 to w ogóle też tego nie będzie miał, to jest bardzo stara gra. Lego Batman też nie ma. Też nie ma. Też nie ma. O, Diablo 3 nawet nie ma ikonki, no to jest w ogóle super. No ale dobra, dobra. Wyjdziemy tu, bo się zakręciłem, wyjdziemy jeszcze raz. Jak widzicie, sprawność informacji o wydajności tego komputera to piątka. No to dowiemy się więcej o tych wynikach. Klikamy sobie tutaj, bo to jest, żeby otworzyło nam to okno informacji wydajności. No i proszę bardzo. Ostatnia aktualizacja 2012 rok. No to świetnie. Ponownie uruchomimy ocenę i zobaczymy wtedy mój komputer na jaką ocenę się spisze. Tak, teraz nam zrobi takie, widzicie, badanie sprzętu, badanie wszystkiego. Jak zwykle piszę, że może to potrwać kilka minut. Widzicie, u mnie najsłabsza jest grafika. Jednakże wydajność pulpitu dla interfejsu Windows Aero, czyli nawet nie wiem, co to jest, ale wydajność trójwymiarowej grafiki biznesowej i w grach mam 6,4, czyli to jest na bardzo wysokim poziomie.
Szybkość transferu danych dla dysku 5,9, to też nie jest źle. Obliczenia pamięci na sekundę RAM 5,9, czyli też daje radę jeszcze mój staruszek. I procesor 6,3, czyli to jest jak najbardziej ok. To widzicie, tutaj wydajność pulpitu dla interfejsu Windows Aero 5. Dlatego moja ogólna ocena jest 5, ponieważ to zależy od najniższego wyniku tutaj tego cząstkowego. Jeżeli ten temp by był 3, moja ocena byłaby 3. Nawet mógłbym mieć procesor tutaj na 7,9, czyli jak tutaj macie najwyższą skalę, ale to i tak zawsze będzie tu, to co, tu lub u Was gdziekolwiek indziej, ale zawsze ta najniższa ocena. No dobra, teraz sobie poczekamy. Z 2 albo 3 dni. Ale to w tym czasie już mogę sobie zamknąć to. To nie, to nie, to musi zostać jeszcze. O, podczas klasyfikowania ekran może migać. Jeżeli będzie migał ekran, to pewnie będzie sprawdzało sterowniki od karty graficznej. Tak samo jakbyście kiedyś instalowali sterowniki właśnie do karty graficznej, jeżeli one będą się instalowały, ekran może wam migać. On po prostu będzie sobie zmieniał rozdzielczość. No i wiadomo, po każdej, znaczy się po każdej, powiem tak, jeżeli instalujecie jeden sterownik, no to zainstalujecie, robicie restart komputera, wszystko tam się ładnie dogrywa, komputer się włącza, macie nowy sterownik, ale jeżeli wgrywacie, nie wiem, no 6, 7 sterowników, takie coś jest przeważnie, wiecie, jak robicie format, także lepiej jest wgrać wszystkie sterowniki i dopiero mu zrobić restart, bo wtedy to wszystko się wam odświeży od razu, tak jednym kopytem. A tak to wgracie sterownik, restart, w co wgracie sterownik, restart, no trochę to jest irytujące. Chyba że wyjątkiem od tego, i to przeważnie ja tak robię, są sterowniki do karty graficznej. Jeżeli tam instalujecie sobie tam, nie wiem, z 2-3 sterowniki, później instalujecie do karty graficznej, to po karcie graficznej opłaca się zrobić Wybaczcie, należy zrobić krótki restarcik. To tam nie trwa długo, ale mówię, jakbyście mieli to robić po każdym sterowniku, a przypuśćmy,